Witam w kolejnym odcinku programu Stacja Kultura. W tym tygodniu w Zgorzeleckim Multikinie zobaczymy premierowo dwa filmy. Pierwszy z nich to RYPD, Agenci z zaświatów w reżyserii Roberta Schwentke. Drugi, Jeszcze większe dzieci w reżyserii Denisa Dugana. Film opowiada historię szeryfa Roya, który pracuje w legendarnym Wydziale do Spraw Świętego Odpoczynku. Stary i poczciwy szeryf nie wie jeszcze, że pewnego dnia przyjdzie uratować mu cały świat. Praca w Departamencie do Spraw Wiecznego Odpoczynku to niełatwe zadanie. Ciągłe pościgi, strzelaniny i upadki. Ale czego się nie robi, żeby złapać dusze zmarłych, które bojąc się srogiego, ale sprawiedliwego wyroku ostatecznego, ukrywają się pośród żywych. Właśnie z tym zmierzą się główni bohaterowie Roy i Nick. Różnica charakterów i odmienne poczucie humoru sprawią, że początkowo między agentami dojdzie do konfliktów. Jednak z czasem okaże się, że los złączył ich nieprzypadkowo.
Tough day.
Where am I?
You're dead.
This is a joke.
Hilarious. <laughs> You have skills that we want. We'd like you to join the RIPD.
The RIPD.
Rest in Peace Department. I think you're smelling what I'm selling. Your job is catching deados, the bad souls that escape judgment. Meet your new partner.
Now, you gotta earn that. Come on. We are the greatest lawmen that ever lived and died. Now, some souls hide out among the living. Damn, I don't know what else to shoot you between. There's something else. You don't look like you, you don't sound like you anymore.
So what do I look like? Really? An old Chinese guy? What about you? Well, I guess you win, Roy.
You ready? Stanley Nowicki.
We're with the Department of Health.
We suspect that you might be dead. You can back this one. My treat.
No, I'm not going near that.
Don't tense up! You might notice we're pretty durable.
Still hurts.
I've never seen that before.
If the dead take over, that's it for the living world.
They picked the wrong venue to make a stand. This world's for the living, and RIPD is gonna keep it that way. All right.
That went well. Assuming the world don't end. Fun, right?
Don't tense up.
Powrót do rodzinnego miasta nie zawsze bywa łatwy, ale może być również zabawny. Na własnej skórze przekonał się o tym Lenny Feder, który postanowił wrócić do swojego rodzinnego miasta. Tym razem jednak zabrał ze sobą całą swoją rodzinę.
A few years ago, some old friends shared an unforgettable weekend. This year, they've moved back to their hometown.
Excuse me for a second. I think your mother's here and she looks angry.
Lenny Feder, bohater dużych dzieci, powraca. Tym razem Lenny zabiera w rodzinne strony swoją rodzinę. Już pierwszej nocy w nowym domu spotykają ich niecodzienne przygody związane ze zwierzętami zamieszkującymi pobliski las. Okazuje się też, że w sąsiedztwie mieszkają zwariowani sąsiedzi, a dzieci nie są przekonane do nowego domu. Za to z przeprowadzki najbardziej cieszy się Lenny, który znów wyrusza ku przygodzie z dawnymi przyjaciółmi.
When will I have boobies like mommy's?
Never. I don't ever want you to have those.
But they're not growing up without a fight.
I can't believe we used to jump off this.
Hey, this is Kappa Eta Sigma property.
Easy there, Abercrombie.
Hey, hey, hey! Whoa, whoa, whoa!
Hey, fellas, that was a good handshake. We got a good one, too. It goes like this.
Oh, how you doing, sir?
Very good, sir.
Oh, man.
Oh, that's cold.
Lenny! Oh, my God, the secret table. Yes, honey, how are you? What's going on?
We're gonna take off
that way. Naked. You guys are losers.
I was inside you!
Grown-ups, too.
There's a raft in there?
Who did that?
Chociaż wakacje wciąż trwają, my cofniemy się na chwilę do roku szkolnego. Przedstawimy Państwu reportaż z podsumowania projektu Młodość. Pierwszy krok ku starości.
Nasze spotkanie rozpoczęliśmy piosenką, która doskonale wpisuje się w założenia naszego projektu. A słowa żyj z całych sił i uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam, oddają istotę naszych spotkań, czyli to, co było naszym hasłem przewodnim. Jesteśmy sobie nawzajem potrzebni.
Na początku było trochę bólu, jak to zrobić, żeby z tymi ludźmi starszymi się jednak zjednoczyć, znaleźć na to czas, bo jak wiadomo, w tym wieku czasu jest bardzo mało. I mali, młodzi ludzie, i starsi ludzie mają tego czasu mało. Udało się. Nawet się nie spodziewaliśmy, że tak ludzie starsi odpowiedzą na nasze hasło. Odzew, jak widać, przepiękny. Słychać po dźwiękach, jak się z nami po prostu bawili. To nie była ciężka praca ani dla jednej strony, ani dla drugiej. To były miłe chwile. Młodzież, o której się różnie mówi w dzisiejszym wieku, naprawdę się odnalazła. Pokazali tak wielkie swoje serca i pokazali, że są wspaniałą młodzieżą. Że jeżeli tylko dać im palec, to wezmą całą rękę i pokażą wszystkim, że można współpracować, że nieważne są bariery językowe, bariery wieku, nie ma żadnych barier. Po prostu jesteśmy dla ludzi.
Cztery strony ścieżki prowadzą, z każdej kuszą cudowne szczyty. Z miejsca tego dojść możesz wszędzie, lecz który będzie przez ciebie zdobyty. Wzdłuż jednej ścieżki rosną piękne kwiaty, przy innej stoją rzędem istne dzipy. Czy idąc tamtą staniesz się bogaty, a którą pójść byś był szczęśliwy? Są cztery rzeczy, które musisz znaleźć, żebyś czuł się jak szczęśliwy człowiek. Nie rozglądaj się za nimi wokoło, odnaleźć musisz je w sobie. Kochaj, jakby jutra już nie miało być. Kochaj wszystko i zawsze bez granic.
Na taką współpracę w takim wymiarze, z taką młodzieżą chcemy zawsze. To jest odpowiedź na jedną część pytania. Teraz jak przebiegała? Przebiegała niezwykle sprawnie. Mam nadzieję, że w tej chwili kończymy pierwszy etap tej współpracy. Jest koniec roku szkolnego, koniec również naszego semestru letniego. Robimy przerwę wakacyjną, a po wakacjach spotkamy się znowu, my słuchacze, na naszych zajęciach, w których, mam nadzieję, zaistnieje również ten dalszy ciąg tego projektu, bo jest to dobre działanie. Naprawdę to takie spotkania międzypokoleniowe To jest to, co powinno istnieć cały czas.
Państwo zapewne tego nie wiecie, ale samoobrona jest najważniejsza we współczesnym świecie. Młodzież nas nauczyła pewnych kilku fajnych chwytów, jak je stosować, jak nie bać się bandytów. Bardzo się bałam, muszę przyznać szczerze. Ale pan Fedyczkowski utwierdzał nas w wierze, że potrafimy, że damy radę, a zdjęcia z tych zajęć najlepszym są tego przykładem.
Następny do doktora, proszę.
A ja teraz powiem o komputerach. Chętnych na nie było co niemiara i przychodziła cała wiara. Młodzież tajniki klawiatury nam pokazali i w świat wirtualny wysłali. A jednak nie wszystko nam się podobało. Tak, tak, coś zabolało. Do pani Agnieszki na zajęcia panowie to chętnie przychodzili. Tam się pryży, tam się puszy. Na nas wcale nie zwracali uwagi, tylko w internecie nowych znajomości szukali. Jaki z tego wynika morał? Jestem, więc klikam, bo mam chęć na poznanie nowych pomysłów w internecie.
Bardzo mnie cieszy jedna rzecz, że uczestnikami tych projektów byli też ludzie, którzy tutaj pracowali. I to jest najwspanialsze. Spojrzeli na tę szkołę po latach troszkę inaczej, jako pewni uczniowie, no bo się uczyli. I powiem tak, to słowa podziękowania przede wszystkim dla pani dyrektor i dla pana senatora.
Patrzę w te oczy i widzę twój ból. Nie zawsze jest tak, jakbyś chciał. Dzięki tobie mogę zrozumieć się. Jesteśmy każdego dnia, tak jak siostra i brat, dając innym co piękne w nas. I choć upływa czas, wierzymy, że miłość trwa i los razem zmieniamy ten świat. Każda pauza jest jak anioła znak, że niebo otwiera się nam. Nieważne kim jesteś i ile masz lat, czas i serce wciąż możesz mi dać. Jesteśmy każdego dnia, tak jak siostra i brat, Dając innym, co piękne w nas. I choć upływa czas, wierzymy, że miłość trwa. Idąc razem zmieniamy ten świat. Każdego dnia cierpienie rozdziela, serce życia sens. Czas kurczy cię, jednak kocham cię. Zawsze będę przy tobie, wiem już, że duszy twej blask nie zniknie, bo miłość mocniejsza jest niż śmierć. Bo miłość mocniejsza jest niż śmierć. Jesteśmy każdego dnia, tak jak siostra i brat, dając innym, co piękne w nas. I choć upływa czas, wierzymy, że miłość trwa. Idąc razem zmieniamy ten świat. Jesteśmy każdego dnia, tak jak siostra i brat, dając innym, co piękne w nas. I choć upływa czas, wierzymy, że miłość trwa. Idąc razem zmieniamy ten świat. Jesteśmy każdego dnia, tak jak siostra i brat, dając innym, co piękne w nas. I choć upływa czas, wierzymy, że miłość trwa. Idąc razem zmieniamy ten świat. Jesteśmy każdego dnia, tak jak siostra i brat, dając innym, co piękne w nas. I choć upływa czas, wierzymy, że miłość trwa. Idąc razem zmieniamy ten świat.
Kino Poza Nowa przygotowało dla fanów Dziesiątej Muzy projekcję filmów pod tak zwaną chmurką. W dniach 10 i 17 sierpnia w Zgorzeleckim Amfiteatrze będą odbywać się seanse filmowe.
Będzie się bardzo dużo działo i nie tylko w kinie, ale także przede wszystkim nawet w amfiteatrze miejskim. Otóż rozpoczynamy tak zwany cykl filmowy, który nosi pod tytułem Filmy bez biletów.
17 sierpnia odbędzie się projekcja filmu z epoki kina niemego, do którego będzie realizowana muzyka na żywo. Jest to już tradycja w kinie należącym do Miejskiego Domu Kultury.
Będziemy grać muzykę na żywo do filmu niemego i zespołem, który się podjął tego trudu, tego wyzwania, jest czołowy przedstawiciel sceny muzycznej zgorzeleckiej, zespół Freski.
Kino Poza Nowa przygotowało również darmowe projekcje dla dzieci. W dniach od 12 do 20 sierpnia o godzinie 11:01 maluchy mogą przyjść na bajkowe wakacje.
O kulturze można mówić i mówić. Niestety nasz program dobiega już końca. Na kolejny zapraszam w najbliższą środę. Do zobaczenia.